Witam w kolejnym odcinku cyklu Przymiotnik perfumowy, który rozpoczęłam, wymyśliłam taką serię i ją rozpoczęłam i mam nadzieję dosyć regularnie realizować. Od razu mogę powiedzieć, że dzisiaj nagram, pewnie zdążę, bo nagrałam jeszcze ten makijaż, więc pewnie zdążę dwa odcinki. To będzie po prostu już na początek tygodnia, na poniedziałek, wtorek, także będą już po prostu zaplanowane wstawienia. <sighs> Tak, więc wykorzystuję jeszcze czas chwilę właśnie przed wybyciem, żeby właśnie to nagrać. I postanowiłam, że jeżeli chodzi o odcinek czwarty, również jeszcze postawię na mainstream, ale w odcinku piątym już się pojawi nisza. I w ogóle jeszcze w serii zaraz sama nie wiem, bo chciałam coś zaproponować i w momencie, kiedy piątym odcinkiem będzie nisza, nie wiem, czy to będzie aż takie łatwe zadanie, więc może na takie wprowadzenie tego dodatkowego zadania, chociaż nie wiem, czy ktoś się w ogóle tego podejmie, ale może. Zresztą czasami jest tak, że ktoś może nie zdąży się tego podjąć, bo w momencie, kiedy to będzie na przykład codzienne wstawianie tego filmiku w ramach tej serii, to po prostu ktoś może obejrzeć już to, jak już będzie kwestia rozwiązana. No nie wiem. Mianowicie w tym odcinku, yy, oprócz tego, że będzie bohater i będą przymiotniki, yy, to może będzie tak, że w komentarzu albo w opisie, chyba raczej jako komentarz, wstawię jeden, dwa, może trzy, raczej maksymalnie trzy przymiotniki zapachu z odcinka piątego i będzie można na przykład typować i podejrzewać, cóż to może być za bohater piątego odcinka. W ogóle jedna z widzek chyba trochę inaczej zrozumiała zadanie i wstawiła przymiotniki do wówczas swojego, nie wiem, czy użytego, czy zapachu, o którym pomyślała. I to może być fajne, naprawdę fajne uzupełnienie tej serii, czyli w momencie, kiedy trafiamy na odcinek, gdzie nie znamy zapachu, można podać jakiś zapach, o którym w danym momencie pomyślimy, bądź który był w danym dniu użyty i napisać właśnie skojarzenia przymiotnikowe do owego zapachu. Może i inni się podłączą do zabawy i do naszego właśnie wyboru też podopisują swoje typy, jak na przykład ja tam uczyniłam i wpisałam swoje pomysły przymiotnikowe na Womanity. I teraz już przedstawiam, już przechodzę do rzeczy, któż jest bohaterem dzisiejszego odcinka. Jest to marka mainstreamowa, marka, którą ja uwielbiam, czyli marka Cartier, Cartier. I zapach Przecudowna, klasyczna Pantera w wersji woda perfumowana. Flakon jest ciężki, jest masywny, jest naprawdę ciężki, <laughs> wręcz jestem tak słaba, że ledwo go trzymam. Mam też y, taką miniaturkę i ona oczywiście jest dużo lepsza, poręczniejsza, także, ale mówię, przechodzę już do meritum. Zapach, to co muszę powiedzieć, jest po prostu przepiękny i to jest moje pierwsze skojarzenie. Jest, ym, powiedziałam, taki trochę nie dzisiejszy. Jest, ym, powiedziała, współcześnie szyprowy. O tym całym zagadnieniu będą osobne filmy, zestawienia i tak dalej. Szypry są różne, szypry są słodkie, szypry są zielone, szypry są bardziej takie starodawne, ale też bardziej współczesne. Ja bardzo lubię motyw owoców szyprowych. I właśnie trzecia cecha, owocowy. On jest właśnie taki owocowo-szyprowy. Czwarta cecha, elegancki. Piąta, perfumeryjny. Szósta cecha, nietuzinkowy. Siódma, ogoniasty. Ósma, wyjątkowy. Dziewiątka, ogromnie kobiecy. Dziesiątka, szlachetny. Jedenastka, bym powiedziała taki, mm, no można było dać takie hasło dystyngowany, takie właśnie elegancko dystyngowano y, kobiecy, dystansujący. Także